Co się dzieje, gdy facet kradnie dom swojej żonie i zostawia ją z dzieckiem w tanim motelu? Nie miał pojęcia, że ich syn zamieni rodzinną tragedię w publiczną aferę, która wstrząsnęła wszystkimi. To, co stało się później, zmieniło zasady gry. Zaczęło się od kotleta. Tak, zwykły, banalny kotlet schabowy. Ten moment zapamiętam na zawsze, bo właśnie wtedy, z tłuczkiem w jednej ręce i panierką pod paznokciami, dowiedziałam się, że moje życie właśnie zostało rozebrane cegła po cegle. Dosłownie. Mój mąż, nazwijmy go elegancko, pan złoty krawat od leasingu i żelu do włosów, siedział przy stole, machając łyżką w zupie, jakby walczył z wrogiem narodowym. A ja? Jak zawsze. Obiady, rachunki, pranie, jeszcze ta idiotyczna szkoła średnia syna, która kosztowała jak studia w Harvardzie. Ale to było moje życie. Moje, uporządkowane, przewidywalne, trochę nudne, ale bezpieczne. I wtedy on rzucił: sprzedałem dom. Zawiesiłam się. Dosłownie jak stary komputer z Windowsem dziewięćdziesiąt pięć. Co zrobiłeś? Spytałam, chociaż doskonale wiedziałam, co powiedział. Sprzedałem. Dom, nasz dom. No wiesz, ten, który twoi rodzice zapisali na ciebie. Ale to było dawno temu. Teraz jest wszystko na mnie. W tym momencie nawet kot przestał miauczeć. Cisza była tak gęsta, że można by ją kroić nożem od masła. Na ciebie? Jakim cudem? Wykrztusiłam, choć mój głos brzmiał, jakby to mówiła jakaś inna kobieta. Jakaś głupia kobieta, która właśnie została sprzedana razem z nieruchomością. Mój mąż, pan wszystko mam pod kontrolą, wzruszył ramionami, jakby mówił o tym, że zmienił operatora sieci. Wiesz, przepisałaś to na nas razem, jak twój ojciec zmarł. A potem było refinansowanie, podpisy, notariusz, bla bla. No i teraz ja mogę sprzedać, bo ty, no, nie masz prawnego zabezpieczenia. Czyli co teraz? No, teraz dom już nie jest nasz. Właściwie nie jest też mój. Poszły papiery, umowa podpisana, a ja lecę do Barcelony. Barcelony? Nie, z Iwoną. Wiesz, tą z siłowni. O, proszę bardzo, siłownia. A więc hantle, a nie małżeństwo. Super. Gratulacje. I wtedy mnie tknęło. Nie złość, nie szok, upokorzenie. Stałam tam z ręką w mące, z fartuszkiem, który jeszcze rano pachniał płynem do płukania i zdałam sobie sprawę, że wszystko, co budowałam przez siedemnaście lat, zostało sprzedane jak stara mikrofalówka na O L X. Bez pytania, bez ostrzeżenia, bez litości. Ale najgorsze? Mój syn, Kuba.
On siedział w swoim pokoju, słuchając muzyki, grając w jakąś strzelankę, zupełnie nieświadomy, że właśnie stracił dach nad głową. Zaczął się koszmar. Jeszcze tego samego wieczora, kiedy próbowałam dojść do siebie po tej kolacji rozwodowej, bo jak to inaczej nazwać, dostałam pismo. Nakaz opuszczenia nieruchomości. Tak, z mojego własnego domu. Zadzwoniłam do adwokata, tego starego dziada, który prowadził kiedyś sprawę mojej sąsiadki. Powiedział tylko: z prawnego punktu widzenia, jeśli pani nie miała zabezpieczenia, a współwłaściciel sprzedał dom, no cóż, to jak z gołąbkiem. Poleciał. Z gołąbkiem, jasne. Tylko że ten gołąbek wypiął się na mnie i odleciał z moją kuchnią, moją kanapą i wspomnieniami pierwszych kroków mojego dziecka. Nie spałam całą noc. Siedziałam przy stole z kubkiem zimnej kawy, a myśli w głowie huczały jak wiatraki w polu. Jak mogłam być taka ślepa? Jak mogłam wierzyć, że wszystko jest okej, skoro on już dawno był gdzieś indziej? Może nie fizycznie, ale mentalnie? Emocjonalnie? A potem pojawił się Kuba. Zaspany, w bokserkach i bluzie, wszedł do kuchni i zapytał: Mamo, dlaczego tata się spakował? I czemu powiedział, że już tu nie mieszkamy? Patrzyłam na niego i wiedziałam jedno. Nie mogę się rozsypać. Nie teraz. Nie mogę płakać. Nie mogę wrzeszczeć. Muszę być zimna jak lód i twarda jak beton w moim, nie, już nie moim garażu. Ale świat nie przestaje kopać leżących. Następnego dnia zjawiła się para nowych właścicieli. Małżeństwo z pretensją wypisaną na twarzach. On w garniturze, ona w butach droższych niż moja pralka. My tu teraz będziemy mieszkać. Proszę się wynieść do końca tygodnia. Przepraszam, co? Kupiliśmy ten dom. Legalnie. Pieniądze przeszły. Akt notarialny mamy. Pani się nie podoba? Proszę skontaktować się z byłym mężem. Byłym. To słowo uderzyło mnie jak cegłówka. Nie miałam już nie tylko domu. Nie miałam już rodziny. Ale wiesz co? Nie przewidział jednej rzeczy. Kuba patrzył, Kuba słuchał i Kuba zapamiętywał. Ale o tym nie teraz, bo to, co się wydarzy dalej, to dopiero początek. To, co wydarzyło się dalej, zmieniło wszystko. Nie chcesz przegapić, jak sytuacja wymknęła się spod kontroli. Zostań, bo to dopiero początek piekła. Nie wiem, czy w życiu człowieka istnieje moment bardziej absurdalny niż ten, kiedy siedzisz na własnym schodku przy wejściu do własnego, przepraszam, byłego domu, z kartonem w rękach, w którym masz całe swoje życie. Szczoteczkę, starą bluzę z uczelni, zdjęcie z chrztu Kuby i jeden jedyny widelec, który nie był w zmywarce, kiedy przyszli nowi właściciele i patrzyli na mnie, jakbym była stosem śmieci do wyniesienia.
Stałam tam, czując się jak bohaterka taniego serialu. Tylko że to nie była fikcja. To był mój dom, mój świat, mój upadek. Nowi właściciele byli bezlitośni. Kobieta z nosem tak zadartym, że mogłaby łapać deszczówki, rzucała mi spojrzenia typu: dlaczego jeszcze tu jesteś? A jej mąż? Pan biznes, który mówił, że rozumie trudną sytuację, ale prawo to prawo. Prawo, świetnie. Prawo chroni tych, którzy mają czas i pieniądze, żeby je obejść. Zabrałam się. Nie dlatego, że się poddałam, ale dlatego, że wiedziałam, muszę przetrwać ten etap, żeby mieć siłę na następny ruch. Znalezienie miejsca do spania w tym samym mieście, gdzie ceny wynajmu były równe mojej pensji, graniczyło z cudem. Ale cuda się nie zdarzają. Znalazłam coś innego. Pokój w zatęchłym, wilgotnym motelu, który kiedyś był barakiem. Drzwi skrzypiały jak złamany saksofon, a materac miał więcej dziur niż moje zaufanie do ludzi. Kuba milczał. To było w nim najstraszniejsze. Nie krzyczał, nie płakał. Po prostu patrzył na mnie, jakby czekał, aż coś zrobię. Jakby wewnątrz niego coś tykało. I wiedziałam, że nie mogę tego przegapić. W poniedziałek wróciłam do pracy. Miałam do ogarnięcia raporty i klientów, którzy nie rozumieli słowa cierpliwość, ale prawdziwą bombą była rozmowa w kuchni biurowej. Moja koleżanka Aneta, mistrzyni w rozkładaniu życiowych dramatów jak makaron na stole, rzuciła niby mimochodem: słyszałaś? Twój mąż wrzucił zdjęcie z Barcelony, z jakąś laską w bikini. Podpis: nowy start, nowa jakość. Przez sekundę nie oddychałam. Nowy start? Nowa jakość? Czyli co? Ja to była stara jakość? Przysięgam, że gdyby nie fakt, że trzymałam w ręku kubek z kawą, rzuciłabym czymś cięższym. Ale trzymałam się. Już nie dla siebie, dla Kuby. Wieczorem siedzieliśmy w tym zapleśniałym pokoju motelu. Kuba patrzył w ścianę, a ja zaczęłam mówić. O wszystkim. O tym, jak ojciec zrobił mnie w balona. O aktach, które podpisałam dla dobra rodziny. O tym, że zaufałam komuś, kto przez lata tylko czekał na moment, żeby pociągnąć za spust i zostawić mnie na poboczu życia. I wtedy, po raz pierwszy od tygodnia, Kuba coś powiedział. Cicho, ale wyraźnie. On nie powinien był ruszać tego domu, nie jego, nie miał prawa. Nie odpowiedziałam od razu, ale coś w jego głosie było inne, dojrzałe, mroczne i bardzo, bardzo skupione. Kilka dni później dostaję wiadomość od wspólnej znajomej. Hej, widziałaś komentarze pod postem Marcina z Barcelony?
Nie widziałam, ale weszłam. I co znalazłam? Nie zdjęcia, kopalnię trollingu. Ktoś, nie powiem kto, ale miał znajomy styl pisania. Wrzucił pod każde zdjęcie mojego byłego męża. Zabrał żonie dom, zostawił dziecko bez dachu nad głową. Ale fajna palma albo sponsoring na siłowni? Brawo, Marcin. Twoje dziecko śpi w motelu. Komentarzy było setki. Mój były błyskawicznie zablokował komentarze, a jego profil zniknął. Ups! Nie wiedziałam, kto to zrobił. Ale kiedy Kuba wszedł do pokoju, rzucił tylko: czasem trzeba ludziom przypomnieć, kim są. Nie odpowiedziałam, ale serce mi przyspieszyło, bo wiedziałam, że coś się zmienia. Ale życie nie daje odpocząć. W piątek dostałam kolejne pismo. Nowi właściciele złożyli skargę, że poprzedni lokatorzy rozpowiadają nieprawdziwe informacje na temat domu. Śmieszne? Może. Tylko że dołączono też groźbę. Jeśli nagonka medialna nie ustanie, zgłoszą sprawę do sądu. No dobrze, skoro wojna, to wojna, ale nie ja ją zaczęłam. Wieczorem, kiedy próbowałam wcisnąć się w jedyny działający prysznic w motelu, Kuba znowu wyszedł. Bez słowa. Wrócił po dwóch godzinach i w oczach miał coś, czego wcześniej nie znałam. Pewność, nie strach, nie złość. Twardą, surową determinację. Nie musisz się niczym martwić, mamo, powiedział. Nie zostawię cię samej. Nie wiedziałam, co zrobił. Nie pytałam, ale czułam, że to nie koniec tej historii. Raczej jej zapowiedź. To jest kulminacja. Wszystko, na co czekałaś, właśnie nadchodzi. Zostań, żeby zobaczyć, jak mój syn odwrócił bieg wydarzeń i pokazał im, gdzie ich miejsce. Nie zdawałam sobie sprawy, że cisza może mieć taki ciężar. W tym motelu, którego ściany pamiętały czasy V H S-ów i tapet w kolorze brzoskwiniowej katastrofy, siedzieliśmy przy małym stole i milczeliśmy. Ja z kubkiem letniej herbaty. Kuba z laptopem, który miał więcej naklejek niż niejedna walizka z podróży dookoła świata. Z zewnątrz wszystko wyglądało normalnie, ale wewnątrz we mnie buzowało coś, czego dawno nie czułam. To nie był tylko ból. To był gniew zmieszany z oczekiwaniem, bo wiedziałam, że Kuba coś planuje. I wiedziałam, że nie zamierza mi tego powiedzieć. Nie teraz. Kilka dni wcześniej sądziłam, że nic mnie już nie zaskoczy. Że po zdradzie, po stracie domu, po tej farsie z nowym życiem mojego męża, mój emocjonalny system alarmowy przestał działać. A potem zobaczyłam to nagranie. Kuba włączył je przypadkiem, albo tak tylko powiedział. Ale wiem jedno. Gdybym miała słabsze serce, padłabym jak mucha. Na ekranie widać było mojego byłego. Tak, tego samego, który sprzedał dom, jakby sprzedawał używaną lodówkę.
Stał przed kamerą w garniturze i gadał do jakiejś grupy ludzi. Szkolenie online. Temat? Jak zarabiać na nieruchomościach, nie inwestując własnych pieniędzy. Przysięgam, to nie był żart. Liczy się kreatywność. Mówił z tym swoim błyskiem w oku, który kiedyś myślałam, że jest urokiem, a dziś wiem, że to czyste cwaniactwo. W moim przypadku żona miała dom, ja miałem pomysł. Efekt? Wolność finansowa. I wtedy się zaczęło. Kuba wszedł do trybu, którego wcześniej nie znałam. Zamykał się w łazience na godzinę. Wychodził z laptopem. Rozmawiał szeptem przez telefon. Nie pytałam, ale obserwowałam. Czasem wracał z jakimiś dokumentami, czasem z pendrive'em, a raz z teczką, którą zostawił pod łóżkiem. I powiedział tylko: nie dotykaj, nie pytaj, zaufaj mi. Zaufałam. Nie dlatego, że byłam święta, tylko dlatego, że w jego oczach było coś, czego nie miałam od dawna. Wiara, że to jeszcze nie koniec. Pewnego wieczora, kiedy szykowałam mu kanapkę, usłyszałam: Mamo, jutro się zacznie. Obiecuję, że cię nie zawiodę. Następnego dnia Kuba zniknął rano. Nie odezwał się przez kilka godzin. Nie odbierał telefonu. A ja? Siedziałam na brzegu łóżka i miałam wszystkie scenariusze świata w głowie. Od szkolnej awantury po... nie wiadomo co. O osiemnastej czterdzieści siedem dostałam powiadomienie. Film. Tytuł: Prawda o moim ojcu. Historia pewnego oszustwa. Kanał. Anonimowy. Miniaturka. Zdjęcie naszego starego domu. Kliknęłam i wszystko mi opadło. To był film dokumentalny, stworzony przez Kubę, złożony z archiwalnych zdjęć, nagrań, relacji sąsiadów, screenów z mediów społecznościowych, rozmów z moimi przyjaciółmi. Pełna historia, jak mój mąż zmanipulował system, jak sprzedał dom, jak zniknął, zostawiając dziecko w tanim motelu. Narracja była mocna, ale chłodna. Kuba nie grał na emocjach. On walił faktami w twarz. I wiesz co? To było mistrzostwo. Komentarze zaczęły spływać lawiną. Jak można tak potraktować rodzinę? Ten gość to szczyt hipokryzji. Mam nadzieję, że nikt więcej nie zaufa temu typowi. I to nie był tylko film. To była kampania. W kolejnym tygodniu media lokalne zaczęły temat podchwytywać. Najpierw małe portale, potem duże. T V też się odezwało. Wiedzieli, że mają materiał. Ktoś z redakcji zadzwonił do mojego byłego i... No cóż, jego odpowiedź? Nie komentuję pomówień byłej żony i jej niezrównoważonego dziecka.
Oj, źle powiedział. Kuba był przygotowany. Na drugi dzień wrzucił kolejny film. Tym razem rozmowy z prawnikami. Z dowodami na manipulacje przy aktach własności. Z nazwiskami pośredników, z nagraniami z urzędów. Twarde dane. Nie tylko żal matki. To był dokument, który pokazał, jak system pozwala cwaniakom robić z ludzi idiotów. A Kuba nie był już tylko dzieckiem pokrzywdzonej kobiety. Był twórcą, sygnalistą, głosem ludzi, którzy nie mają głosu. W piątek po południu zadzwonił telefon. Numer zastrzeżony. Odebrałam. Dzień dobry, tu biuro burmistrza. Czy moglibyśmy porozmawiać na temat materiału, który stworzył pani syn? To ważne. Zamarłam. Nie tylko go zauważyli, wzięli na serio. Wieczorem Kuba wrócił do motelu z paczką ciast i uśmiechem na twarzy. Wiedziałaś, że film ma już pół miliona wyświetleń? Nie wiedziałam, ale gdy to usłyszałam, poczułam coś dziwnego. Nie radość, nie zemstę, dumę, nie z siebie, z niego. Bo zrobił to, czego nie odważyłby się żaden dorosły. Wziął sprawiedliwość w swoje ręce i zrobił to mądrze. Myślisz, że to już koniec? Ani trochę. To, co wydarzy się dalej, przejdzie do historii naszej rodziny. Nie możesz tego przegapić. Rano obudziło mnie coś, czego nie słyszałam od miesięcy. Cisza. Ale taka dobra. Taka, w której człowiek wie, że wszystko wreszcie zaczyna się układać. Nie było skrzypiących rur, sąsiada z telewizorem nastawionym na cały regulator, ani nieprzyjemnego zapachu z łazienki. Tylko ja, kawa i ten dziwny, głęboki oddech, który człowiek bierze wtedy, gdy po raz pierwszy od dawna czuje, że nie jest już bezsilny. Kuba jeszcze spał. Wyglądał inaczej niż wtedy, gdy spaliśmy tu po raz pierwszy. Już nie jak dzieciak zraniony przez rzeczywistość. Teraz był twardy, gotowy. Jakby urosło w nim coś, co wcześniej nie miało prawa się pojawić. Mój telefon piknął. Powiadomienie od redaktorki z lokalnej gazety. Jutro puszczamy okładkę z waszą historią. Zmieniamy imiona, ale ludzie i tak zrozumieją. Jesteście głosem tych, którzy latami byli ignorowani. Nie kliknęłam. Po prostu zamknęłam oczy i poczułam ulgę. Ale życie nie daje finału w ładnym opakowaniu z kokardką. Prawda? Bo dokładnie tego samego dnia odezwał się on. Mój były. Ten cały wolność finansowa i życie marzeń. Napisał maila, jakbyśmy byli starymi przyjaciółmi, którzy się pokłócili o krem do kawy. Musimy porozmawiać. To zaszło za daleko. Kuba zrobił coś, czego nie da się już cofnąć.
Zaszło za daleko? Tak, dobrze. Bo granice, które on przekroczył, nigdy nie powinny być ruszane. Spotkaliśmy się w kawiarni, którą wybrał specjalnie. Nowoczesna, z modnym betonem na ścianach i cenami, jak za wakacje nad morzem. Wszedł pewnym krokiem. Wciąż w tym samym stylu. Garnitur, zegarek, mina jak z reklamy sukcesu. No to co teraz? Zapytałam od razu. Bez powitania. Bez czułości. Posłuchaj, to wszystko wymknęło się spod kontroli. Nie wiedziałem, że Kuba pójdzie aż tak daleko. A jak daleko według ciebie zaszedł? Pokazał prawdę? Użył faktów? Czy po prostu zrobił to, czego ty się zawsze bałeś, że ktoś cię w końcu rozliczy? Zamilkł. Zniszczyliście mi reputację. Firma wisi na włosku. Wspólnicy chcą się wycofać. Myślałem, że jesteśmy dorośli. Bycie dorosłym zaczyna się wtedy, kiedy bierzesz odpowiedzialność za swoje decyzje, a nie wtedy, kiedy podpisujesz papiery za moimi plecami. Widziałam w jego oczach pierwszy raz coś, co przypominało lęk. Nie przed sądem, nie przed pieniędzmi, przed własnym synem. Wróciłam do motelu z poczuciem, że wszystko powoli siada na swoje miejsce, ale najwięcej wydarzyło się następnego dnia. Weszłam na stronę Urzędu Miasta tylko po to, żeby sprawdzić godzinę otwarcia biura nieruchomości. I wtedy to zobaczyłam. Projekt uchwały. Tytuł: Nowelizacja przepisów dotyczących współwłasności i ochrony prawnej osób współdzielących nieruchomości z członkami rodziny. Autor: Kuba B., niezależny konsultant do sprawiedliwości społecznej. Zaparło mi dech. Zadzwoniłam do niego. Nie odebrał. Po godzinie wrócił. W ręku miał list. Nie e-mail, nie S M S. List z podpisem burmistrza. Zaproszenie do udziału w pracach nad nowym prawem lokalnym. Siedziałam w ciszy przez chwilę. Potem powiedziałam: zrobiłeś coś, czego nie zrobił nikt w tym mieście od lat. A on odpowiedział: nie chciałem być kolejnym, który tylko narzeka. Chciałem coś zmienić. Dla ciebie, dla mnie, dla tych wszystkich, którzy nie mieli głosu. I wtedy wiedziałam, że ta historia nie kończy się happy endem, bo to nie bajka, to nie Disney, to życie. Ale kończy się zwycięstwem. Nie dlatego, że odzyskaliśmy dom, nie dlatego, że były mąż dostał nauczkę, nie dlatego, że media nagłośniły sprawę, tylko dlatego, że mój syn pokazał światu, że nie trzeba być starszym, silniejszym czy bogatszym, żeby mieć wpływ. Wystarczy odwaga. I prawda.
Kilka miesięcy później siedzieliśmy razem w nowym miejscu. Nie było to duże mieszkanie, ale było nasze. Z kafelkami, które sama wybrałam, z zasłonami, które Kuba powiesił krzywo, ale z dumą, z ciszą, którą w końcu pokochałam. Na stole gazeta. Na pierwszej stronie chłopak, który zmienił zasady gry. Lokalny bohater bez peleryny. I wiesz co? Możesz zabrać człowiekowi dom. Możesz próbować odebrać godność. Ale jeśli zostawisz mu serce i wolę walki, zbuduje wszystko od nowa.